30 maja 2025 roku w Kijowie republikański senator Lindsey Graham i demokratyczny senator Richard Blumenthal ogłosili, że ponad 80 członków Senatu jest gotowych poprzeć miażdżący pakiet sankcyjny przeciwko Rosji. Projekt przewiduje 500% taryfy na każdy import z państw, które nadal kupują rosyjską ropę, gaz, uran czy węgiel, co bezpośrednio uderzyłoby w Chiny i Indie, a Kremlowi odcięłoby twardą walutę potrzebną do zbrojeń. Dwa dni później, podczas konferencji prasowej w Paryżu, obaj senatorowie ostrzegli, że Władimir Putin wykorzystuje pauzę negocjacyjną wyłącznie do przygotowania kolejnej ofensywy na Ukrainie i że nadchodzące 2 tygodnie mogą zadecydować o losie Europy. Te ostrzeżenia współbrzmią z najnowszymi danymi budżetowymi Moskwy. Rosyjski plan finansowy na rok 2025 podnosi wydatki obronne o 1/4 do około 145 miliardów dolarów, co stanowi ponad 6% produktu krajowego brutto i 40% całych wydatków federalnych, najwyższy udział od upadku Związku Radzieckiego. Według niezależnego portalu Meduza wzrost obejmuje dodatkowe fundusze na zakupy dronów irańskich, pocisków balistycznych północno-koreańskich i mobilizację rezerwistów, co potwierdza tezę o przygotowaniach do długiej wojny. Senatorowie argumentują, że jeżeli Zachód nie zadziała natychmiast, Rosja odbuduje potencjał ofensywny szybciej niż Ukraina i NATO zdołają uzupełnić własne zapasy amunicji. Projekt ustawy przewiduje więc nie tylko sankcje finansowe, lecz także automatyczne zamrożenie wszystkich rosyjskich aktywów państwowych w bankach krajów G7, blokadę ubezpieczenia tankowców pod rosyjską banderą i zakaz współpracy technologicznej w sektorze zbrojeniowym. W opinii Grahama każdy dzień zwłoki oznacza większe ryzyko, że następna bitwa będzie toczyć się nie pod Charkowem, lecz pod Talinem, co odnosi się do niedawnych raportów wywiadu litewskiego o wzroście rosyjskich jednostek pancernych w obwodzie kaliningradzkim. Wnioski są trzy. Po pierwsze, rosyjska gospodarka została de facto przestawiona na tory wojenne, a nowe środki budżetowe potwierdzają długofalowy zamiar prowadzenia agresywnej polityki militarnej. Po drugie, zaproponowany przez senatorów pakiet sankcji jest największą jednorazową próbą podważenia tej strategii poprzez uderzenie w jej finansowe arterie. Po trzecie, brak skoordynowanego działania w najbliższych miesiącach może zachęcić Kreml do eskalacji nie tylko na Ukrainie, ale również na wschodniej flance NATO, co podniesie koszty obrony dla całego sojuszu. Dlatego autorzy projektu apelują, by Kongres uchwalił ustawę jeszcze przed wakacjami, a partnerzy w Europie i Azji przygotowali lustrzane regulacje, zanim rosyjskie linie produkcyjne czołgów i rakiet przekują nowe miliardy w realną siłę ognia. To oficjalne dane tzw. ekspertów, natomiast ja mam mieszane uczucia.
Myślę, że wiele osób pamięta dywagacje ekspertów na temat rosyjskiego uzbrojenia po roku wojny na Ukrainie. Liczono pociski, rakiety, lufy, sprzęt bojowy ciężki i lekki. Wszystkiego za chwilę miała zabraknąć. Teraz narracje się odwróciły. Rosja pomimo sankcji, rozpadającej się gospodarki ma uzbrojenia więcej niż cała Europa. Zadaję publicznie pytanie, gdzie jest prawda? Mnie to pachnie manipulacją i zarządzaniem ludźmi strachem. Czy za tymi informacjami kryje się drugie dno? Czas pokaże. Na dokładkę mamy informację z ostatniej chwili. Specjalny wysłannik prezydenta USA do spraw Ukrainy, generał Keith Kellogg, w ostatnich wypowiedziach publicznych potwierdził, że obawy prezydenta Rosji Władimira Putina dotyczące zaangażowania NATO w konflikt na Ukrainie są w pewnym stopniu uzasadnione. W wywiadzie dla Fox News stwierdził, że działania państw europejskich, w tym dostawy zaawansowanej broni, mogą być postrzegane jako element wojny zastępczej prowadzonej przez NATO przeciwko Rosji. Kellogg odniósł się również do trwających negocjacji pokojowych między Rosją a Ukrainą, informując, że po konsultacjach z europejskimi partnerami w Londynie opracowano 22-punktowy dokument zawierający propozycję zawieszenia broni w powietrzu, na lądzie i na morzu. Jednakże żadna ze stron nie wyraziła pełnej satysfakcji z przedstawionych warunków. W kontekście dostaw broni dalekiego zasięgu, takich jak niemieckie pociski manewrujące Taurus, Kellogg zauważył, że takie działania mogą być interpretowane przez Rosję jako bezpośrednie zaangażowanie NATO w konflikt. Prezydent Putin wielokrotnie ostrzegał, że użycie zachodniej broni dalekiego zasięgu przeciwko celom na terytorium Rosji będzie traktowane jako akt agresji ze strony NATO, co może prowadzić do eskalacji konfliktu. Kellogg podkreślił, że choć Ukraina nie dołączy do NATO w najbliższym czasie, istnieją alternatywne rozwiązania zapewniające jej bezpieczeństwo. Zaznaczył również, że decyzje dotyczące rozszerzenia NATO należą do prezydenta Trumpa, który obecnie prowadzi działania dyplomatyczne mające na celu zakończenie konfliktu. Już informowałem we wcześniejszych materiałach informacyjnych, że przynajmniej w USA coraz więcej racji przyznaje się Putinowi, a kolcem staje się Zełenski, który nie chce rozbioru Ukrainy. Pewnie wkrótce i on odejdzie na drugi plan, zmuszony naciskiem tzw. przyjaciół Ukrainy.